Hej wszystkim, dzisiaj gramy w Roblox um, Ukraść Brainrot. Będziemy nie tylko w to grać, ale i będziemy grać w różne gry, na przykład w Grow a Garden na innych odcinkach. Czasem w to, w dużo rzeczy. Ale dzisiaj akurat gramy w to. To chyba pierwszy, dobra, nie pierwszy odcinek na moim kanale. Od razu wchodzimy. Już trochę grałem kiedyś, więc trochę tych rebirthów porobionych mam. Trochę tych rzeczy mam. Ale jakoś dobry w tą grę nie jestem. Tyle powiem. Blokuj. I gdzie jest sklep? Tu jest sklep. To tak, kupujemy to. I w komentarzu możecie pisać mi taktyki, jak najlepiej kraść y, brainroty. To. To. I to. Dobra. Wszystko już jest na swoim miejscu. Leoneli Kaktuseli. Zamrozimy. Nie fajnie, nie fajnie. I to zajdę. Rzucił bugi bombę. Tym bardziej idę. Zobaczcie, za ile mi się... Dobra, siedemdziesiąt sekund. Już mam czas, żeby coś kupić albo coś ukraść. Ktoś komuś kradnie girafa. Girafa Celeste. O kurde, co on ma? On ma... On ma Mateo. Mateo jest rzadki mega. Ja walę, co chłop ma. To jest Leonel Kaktuselli. Tam coś jest dobrego. Sprawdzamy co. Coco Fanto, Elefanto, Liri, Lila, Lila. Dużo jest rzeczy. Hmm. No aha.
Ty, bo mi się teraz baza otworzy, zapomniałem o tym. O, jeszcze mi też kaskę do zebrania. Ja do Rebirtha potrzebuję Cocofanto Elefanto, a z nim tak łatwo nie będzie go dostać. Więc najpierw albo on się zrespi, i to jest chyba najmniej procent szans, albo ktoś go będzie miał, mu go ukradnę. Po prostu. Ten nie, znaczy ten ma, ale zbyt długo. Ten, ten ma na sto procent. Ta. Ta, ta. Tu jest nowy, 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 nowy. Mm, trochę słabo. Candy Aura czterdzieści dwie minuty, koło tak samo. Trochę lipa. Ktoś komuś kradnie coś. Idę też to zrobić. Ale nie wolno mi jednak nie kradnę.
Bombomini Gusini.
Bo zablokował bazę. Aha, mam dalej ten efekt. Ale kaka. Mm, mm, mm. Nic dobrego nie leci. Jak zwykle. Ktoś komuś kradnie girafa, celeste albo frutodrillo.
Glorbo Fruttodrillo.
Pewnie temu kradnie girafa celeste, tak. Temu ukradł. Za ile jest gwarantowany mityczny za sześć minut, a legendarny za minutę piętnaście.
Glorbo Fruttodrillo.
No, ktoś mi skupił, jak zwykle. Gdzie kolejny? A nie. Zablokujemy bazę i robimy plan. Niewidzialność.
Glorbo Fruttodrillo.
Na tego typu bazie. <gasps>
Frigo Camelo. Frigo Camelo. Frigo Camelo.
No ta, trać mi więcej kasy od Frutodrillo.
Frigo Camelo. Frigo Camelo. Glorbo Fruttodrillo.
Ale... Kurde. Ej, bo on mnie zamroził, jak ja byłem niewidzialny, to jest cheat. Może przynajmniej dalej jestem niewidzialny.
No ta, najlepiej, no. Zamrozić i zamknąć. Debilizm. Dobra, lecę tam. No, Glorbo Fruttodrillo. Od razu z buta wjeżdżam do mojej bazy.
Glorbo Fruttodrillo.
Za ile, za ile? No trochę jeszcze poczekam. Mi za czterdzieści dziewięć. To jeszcze trochę czasu mam, ale nikt nie jest naprzeciwko mnie. Ten serwer w ogóle jest jakiś biedny. Znaczy nie jest biedny, ale wychodzę, wchodzę na nowy. <clears throat> Może na tym szybciej będzie Candy Aura. Jak szybciej będzie Candy Aura, to szybciej będzie ten. Jeżeli szybciej jest Candy Aura, to szybciej też będzie... Gdzie jestem? Orangutini!
Orangutini ananassi.
Na samym starcie gry już Orangutini Ananasini. Powalony serwer. Właśnie ja takie lubię. Szybka blokada i lecimy sobie coś kupić.
Boneca Ambalabu.
Ludzie się kłócą o bonekę.
Boneca Ambalabu.
Ja walę. To na pewno kupujemy.
Boneca Ambalabu. Boneca Ambalabu.
To. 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 I to. Ktoś ma tralalero tralala. Za ile mu się otworzy? Za osiemdziesiąt osiem. Na górze ma też. To na górze mu będę kradł. Bo na górze jest fajniej. Bo jest więcej taktyk. Jakby. Za dwie minuty gwarantowany mityczny. Więc fajnie. Będzie przynajmniej co brać. Legendarny tak samo. Gangster Footera. sześćdziesiąt sekund. Lecę. Tu za ile? Za trzydzieści. A na górze coś? Nie ma nic.
Boneca Ambalabu.
Tu jest jeszcze kolejne piętro.
Boneca Ambalabu.
A nie jesteś na górze, bo Bombardiro Krokodilo złoty chyba.
Boneca Ambalabu.
Albo Bombini Guzini. Tak, bo Bombini Guzini. Za ile? Za siedemnaście. Dobra, no to trzeba ukraść, tak. Orino to no.
Rhino Tosterino.
Postawię działko. Ukradamy.
Bombomini Gusini.
Jednak nie ukradamy. Mam tego Rinocerino? Mam. No i mi się taki serwer podoba, gdzie mi nikt, nikt niczego nie zabiera. Za minutę... Myślałem, że to jest jakiś mityk. Za minutę gwarantowany mityczny. Więc fajnie. Hmm, hmm, hmm. Czego ty tu szukasz? Masz to działko dalej. Wylogowała się z serwera chyba. Też mam otwartą bazę z Nubini Pizzanini. Gold Nubini Pizzanini, a za trzydzieści sekund jest mityk. Odejdź ty. Co to jest? Tu mamy jakieś plamy. Sam tu działko. O, wyrąba. Bombardiro krokodilo.
Bombardiro Crocodilo.
To jeszcze nie? Ten?
Bombardiro Crocodilo.
No ta mega, no. Kupuj mi wszystko.
Bombardiro croco Bombardiro Crocodilo. Bombardiro Bombardiro Crocodilo.
Nie, nie wytrzymuję z tymi ludźmi. Balerina i orangutini.
Orangutini ananassini.
I tego bombardilo krokodilo ja mam. Oni są tacy słabi, przysięgam. Ja tego Glorbo Frutto Drillo sprzedaję. Ja same mityki. Ej, albo to ja jestem taki mocny, albo to oni w ogóle nie ogarniają, co się dzieje. Chyba to pierwsze. Znaczy to drugie, sorry. Dajcie jakiegoś goda, brainrota, bo oni mi i tak go nie zabiorą, bo są biedni. Sprawdzę, kto jest na ten, na sy... No chociaż dobra, jeden jest bogaty. Sprawdzę.
No nie no. Yy, jestem, nie wiem jakim cudem. Dobra, nie pytam. Nie wiem, to jest chyba zbagowany ten ranking. Trochę. sto sekund, zbiorę sobie kaskę. <clears throat> I lecimy. Pipi kiwi. Tu za ile? Za sto czterdzieści siedem. Zrobił tego rebirfa, co ja teraz pewnie. Na niego zbieram. Tu jest za ile? Za siedemdziesiąt sekund. Ma coś na górze? Nie ma nic. Kurde. Szef krabrakadabra, a w sumie nawet nie potrzebuję.
Bombini Gusini. Bombomini Gusini.
O, bo mini guzini. No, no ta mega, no. No mega. No i gówno, zabierali mi to. Co to jest? No co? No i ma tego bombombini. No jak zwykle. Kurde. Najgorzej. Ja go chciałem. Dobra, ja nie mogę się patrzeć. Znaczy, ja nie mogę się gdzieś oglądać, bo tu dobre brainroty dropią, a ludzie mi ich zabierają. To jest niefajne. Najgorsze uczucie. Liri, lila, rila. Bini, pizzanini. Czy ty możesz? I ty też? Błagam, no daj coś lepszego niż jakieś liri, lila, rila, trik, trak, bara, bum. No kolejny. O kurde, moja baza jest otwarta. Talpa di Ferno, no mega. Boneka, ambalabu. Pipi kiwi. Fruli frula. No co to jest? No daj coś. No bini pizzanini, no mega. No daj coś lepszego, no. Nie wytrzymam. Lili, lila, lila. Same common lecą. No, w końcu jakiś rare, ale daj jakiegoś mityka. Nic nie mówiłem.
Orangutini Ananassini.
Tak, nic nie mówiłem. W końcu, po tylu latach czekania, jakiś orangutini ananasini dropi. Ja już mam całe prawie w mitykach zapełnione. No i fajnie. Jeszcze górę mam. Ale dalej nie mam kokofa... Ale dalej nie mam Cocofanto Elefanto. Czyli brainrota, którego potrzebuję do odrodzenia.
Sorry za tamto, że ten, że się powtórzyłem, ale się zakrztusiłem. Miałem takie... Nie miałem co zrobić. Więc się... No musiałem chrząknąć. <clears throat> Mam wrażenie, że mam chrypę. Może nie mam, ale mam wrażenie, że mam. I za cztery dni mam urodziny, więc moglibyście napisać coś miłego w komentarzach. Napiszcie wszystkiego najlepszego i jakieś tam miłe emotki. No. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to tak napisz. Będzie mi bardzo fajnie. Bo ja lubię czytać wasze komentarze, ale takie nie złe, tylko takie dobre. Za czternaście sekund legendarny. Błagam, żeby to był jakiś dobry. Chociaż ja i tak legendarnych nie potrzebuję. Ja potrzebuję mityków za pięć sekund, ale mi się blokuje za osiem. To patrzymy jaki. Ballerina Cappuccina Gold. No mega. Nubini Pizzanini. Mega. Ej, same goldy teraz zrobią. Liri, lila, rila, frulli, frulla, no mega, tripi, tropi, znowu się zaczyna. sześćdziesiąt cztery sekundy. A mi dropi liri, lila, rila. Świnita Bombardino. Chyba. Dostałem bugi bombę. Mega. Lecę do bazy od razu. Tańczę se, tańczę se, nie wiem skąd. Idę na niewidkę, która mi nie działa. Macie tu działko. Jeszcze śniadanie jadłem, Boże. Uff. Frulli Frulla Rainbow, ale Sigma. Gangster Futera, to jest Sigma. Talpa di Ferro. To jakiegoś lepszego niż jakaś Talpa di Ferro, albo Burrito Bandito, albo Gangster Futera. Albo br... Br Patapim. No Talpa di Ferro, no nie chce mi się. O, ktoś ma otwartą bazę z din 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 dun. No już nie ma. Bombardilo Crocodilo, słabe. No, o, Blueberry Octopus jest legendarny, to dla innych ludzi do, no dobra, ter, teraz jest dobrze, teraz jest do, teraz dobrze posypało, ale dalej żadnych mityków, ani godów. I no patrz, jest tyle, jest tyle i żadnego goda nie ma. A tu pisze gwarantowany Bóg Brainrot.
Więc otóż oszukiści to są. szesnaście sekund. Fruli frula leci. Bobrito bandito. Talpa di Ferro. No nie wytrzymam. Świnita bombardina. Ciągle myślę, że to Coco Fanto Elefanto. A tu Team Cheese. Pipi Kiwi. Ta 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 sahur. Ej, może jakiś secret dropnie. Liri lila rila, prawie ją kupiłem. Bo ja tu tak gadam, ja mam bazę otwartą. Gangster Futera. <laughs> No nie wytrzymam. Trulimero Trulicina Gold. Talpa di Ferro. No daj coś! Nie Nubini Pizzanini, tylko coś lepszego. Ta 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 sahur. Bambini Crostini. Bobrito Bandito. To jest chyba nowy. Team Cheese. Peroncello Lemoncello. Bobrito Bandito. Ta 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 sahur. No mega. Tung tung sahur. A tu jakiś chłop się chował przed chwilą. Wracałem tu działko. Co jest? Brainroty na tym podskakują. Już nie, ale podskakiwały. Mogę niszczyć swoje działko? Nie mogę. Niedługo będziemy kończyć ten odcinek, tylko błagam, no daj coś dobrego. Bananita Dolfinita, no mega. Idę zobaczyć, ile mityków się dzisiaj zrespiło. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć mityków? Pięć mityków się dzisiaj zrespiło, rozumiecie to? Jaki... Ale nic nie ukradłem. Jak legendarny minie i nic mitycznego się do tej pory nie pojawi, to moją misją jest okradnięcie kogoś z mitycznego, Bóg Brainrota albo Secret. O ile ktoś ma tu Secret, bo chyba nie. Team Cheese. Boneka Ambalabu. Tung Tung Sahur dwadzieścia pięć sekund, a mi się oblokuje baza za osiem. pięć milionów mam do zebrania, jak ja tego wcześniej nie zauważyłem. Dobra. Glorbo Frutto Drillo, o kurde, a ja nie mogę patrzeć na Glorbo Frutto Drillo, bo mam lagi, a mi się baza zablokuje. Co tam leciało przed nim? Trick Track Barabum. To był ten gwarantowany? Nie, gwarantowany leci teraz. Blueberrini. Dobra, jest? Nie ma. No to teraz tak. Oddalić kamerkę. Idziemy kogoś Ukraść. Ta, ta ma dobrze. Za sekundę. No na niewidce stał, albo do góry stał. To każdy ma pustą bazę. Tu jest tego też. Na siedemdziesiąt sekund, no ale to gówno jak za się... <gasps> Tu jest baza obok mnie. Mocno, bardzo mocno. sto czterdzieści mega. To chyba nic mi nie zostaje, jak okraść tego typa z naprzeciwko. Za ile? Za dziewięć sekund. No on sobie nie pójdzie, on będzie czekał, no. Tak samo jak ten. Dobra. To chyba by było na tyle w tym odcinku. Więc dajcie lajka, jeżeli wam się podobało, suba z dzwonkiem najlepiej, żebyście wiedzieli o nowych filmach na tym kanale. No i ja się z wami żegnam, cześć.